No hej, witam was w kolejnej serii, tym razem z zupełnie innej gry niż zwykle. Tak, tym razem witam was w pierwszym odcinku takiej miniserii z gry zręcznościowo-logicznej, która nazywa się Ballance. Więc tak, zanim zaczniemy, o co chodzi w tej grze? Generalnie gra polega na tym, żeby przejść każdą z możliwych plansz za pomocą kulki. Kulka ta może być kamienna, drewniana bądź papierowa i w specyficznych miejscach można się te kulki transformować w inne. I generalnie chodzi o to, żeby w każdym z etapów przejść ten etap z jak najlepszą, z jak najwyższą liczbą punktów. No i okej. Generalnie nie jestem zbyt dobry, jeśli chodzi o etapy zręcznościowe, jeśli chodzi o etapy logiczne <laughs> też raczej nie bardzo, ale nic, pomyślałem, że taka mała odmiana myślę, że będzie dość miła. Jak widać, Ballance ma 12 poziomów. 4 pierwsze już przeszedłem, ale to nie zmienia faktu, że mogę przejść jeszcze raz, a następne przejść razem z wami, więc zacznijmy od poziomu pierwszego. Sterowanie jest bardzo proste, więc okej, tak jak widzimy, tu się nam tutorial pokazuje, że możemy kontynuować grę z return, czyli po naszemu z enterem, albo możemy wyjść z tutoriala przez Q, ale nie. Póki co zostawimy sobie ten tutorial. Jak widać, za pomocą Shifta możemy odwracać, więc musimy wcisnąć Shift oraz klawisz odpowiadający za kierunek obrotu. OK. Za pomocą spacji możemy mieć taki troszeczkę większy wgląd w sytuację. I co dalej? I możemy się kulką poruszać za pomocą klawiszy kierunkowych, kursorków. Nie ma problemu, toczymy się dalej. Tak, jak widać, tak. Wiele jest gier na podobnej zasadzie, z tym, że kierujemy całą planszą, przechylaniem albo tak dalej, a tu kierujemy samą kulką, więc w pewien sposób to się troszeczkę wyróżnia.
Jak widać, oprócz zwykłych powierzchni mamy też takie, ja wiem, druty, rurki, po których nasza kulka może się poruszać. Mamy też pudełka, które możemy przesuwać. Tak. Aha, a tu poniżej mamy dodatkowe życie. Jak widać, po lewej stronie, po prawej, po lewej stronie na dole mamy punkty, natomiast po lewej mamy życia. Ok, wziąłem kolejne życie, toczymy się dalej. Co dalej? Tak, jak widać... O, to jest transformator, który może nas zmieniać na różne kulki. Ten akurat zmienia nas w kulkę kamienną, która ma dużo większą bezwładność, jest dużo cięższa, trudniej się wtacza pod górkę, ale jednocześnie ma dużo większą siłę, co zresztą można widać tutaj. No niestety, ta górka jest zbyt stroma dla kulki kamiennej, to też wciskając Enter dowiadujemy się, że możemy się przetoczyć tu, zmienić się z powrotem w kulkę drewnianą. To jest taka dość prosta zagadka logiczna. Dzięki temu teraz, będąc kulką drewnianą, bez problemu powinniśmy się wtoczyć na tą górkę i przetoczyć dalej. Kulka drewniana nie ma problemu z przetaczaniem kulek papierowych, a tu mamy dodatkowe punkty bonusowe. Po ich rozbiciu dostajemy takie, ja wiem, takie ścigające nas kuleczki, które jeżeli nas dotkną, to akurat dostajemy dodatkowe punkty. No i to zasadniczo to już jest cała filozofia gry. Reszta to jest element zręcznościowy, to jest checkpoint właśnie. To jest jeszcze checkpoint, przez który jak przejdziemy, to jeżeli zginiemy, tu będziemy zaczynać. I zasadniczo, no to już jest jakieś krótkie podpowiedź na koniec. I to jest zasadniczo tyle. Teraz po prostu tą kulką musimy przechodzić kolejne etapy, mniej lub bardziej trudne. I miejmy nadzieję, że moja umiejętność... Oj, nie mogę zbyt szybko tutaj, bo mogę zlecieć. Oj, okej, tu zleciałem. I teraz mamy tutaj kolejną zagadkę. Możemy albo zmienić się w kulkę kamienną, która bez problemu przesunie ten klocek pod spodem, albo męczyć się z drewnianą. Osobiście wolę męczyć się z drewnianą z jednego powodu. Jeżeli pomęczymy się nieco z kulką drewnianą, To teraz nie muszę być kamienną, która jest dużo wolniejsza i tu pod górkę miałaby problem. Dzięki temu... Oj, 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 okej, checkpoint. Właśnie. I teraz mogę być dużo szybszy. Jestem kulką drewnianą, a nie kamienną, która pod te górki by sporo czasu straciła, więc mimo że się męczyłem z tamtym klockiem, jednak w ogólnym rozrachunku zyskałem. Teraz mamy kolejną zagadkę, taka dość prosta, mianowicie tu jak widzimy drogę nam blokują takie patyczki, które są przesuwane przez te tarcze, w które z kolei można uderzyć. Gdybym teraz był kulką kamienną, byłoby mi o wiele prościej, to fakt. Ale kulką drewnianą troszeczkę sobie postukam i też je poprzesuwam. Między nimi widać punkt życia, dzięki czemu, jak widać, jeżeli mi się uda go zebrać, co mi się w tym momencie właśnie udało, kolejne życie mam w bonusie. Tu mogę się zmienić w kulkę drewnianą, którą już i tak jestem, a tu mamy kolejny checkpoint. Ok, i tu mamy wspinaczkę. Tak, jeżeli zaobserwujecie ten tło, to ono się będzie zmieniać. W międzyczasie będziemy coraz wyżej się wspinać, więc z początku będą chmury, później jakiś taki, widać, wysoka atmosfera, ale skończymy w kosmosie. Ale póki co jesteśmy w chmurach i tu może sobie troszeczkę oszukam. Mianowicie skoczę sobie tu, tak. Tu się zatrzymam. Ok. I każdy etap kończy się takim mostkiem, na którym sobie odfruwamy. Jeśli chodzi o pierwszy etap balansa, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam gra będzie podobać. No i cóż, jeśli chodzi o to, zobaczmy jak tam punktacja, level bonus 100, time bonus ileś tam, extra lives będzie sporo. Ale generalnie to by było na tyle. Jeśli chodzi o etap pierwszy, widzimy się w etapie drugim. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!